Cześć, ja jestem Ptyś i serdecznie witamy Was na kanale Bunialandia.
Jestem Bunia.
Dzisiaj przyszedł nas nowy sprzęt i chcemy otworzyć go razem z Wami, taki mały unboxing, tak? Więc może zaczniemy od mikrofonu, skarbie? Bunia?
Tak, zacznijmy od mikrofonu.
Daję Ci otworzę.
Jest to...
Fifine. Fifine. Ampligame. Bardzo, bardzo tani mikrofon. Ma być dobry podobno. Robimy test sobie właśnie teraz, pokazując Wam to. <clears throat> Nie wiem, czy go w kadrze widać, chyba go w kadrze nie widać tego mikrofonu, ale on tutaj cały czas podaje dźwięk. Mamy coś takiego. Nie wiem, czy to będzie widać, może tak to zrobię. Wszystko jest na dziko, nie ma światła, sorry. Mikrofon, zobaczymy jaki będzie. Wszystko jest testem. Nie, skarbie? Wszystko jest testem.
Tak.
Ja. Więc mikrofon Eli już jest. Musieliśmy jakoś nagrać tego vloga, więc, więc jest. Z takim fajnym wysilnikiem. Będzie tłumił wszelkie e, wibracje. Bardzo prosta rzecz. To pozwoli nam z wami jakoś nawiązać kontakt głosowy, a zaraz przejdziemy do kontaktu obrazem jakoś. Jej. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Podobno jest bardzo polecany, jest dynamiczny, więc nie będzie całego domu tutaj łapał. Ja się oczywiście jeszcze edycji uczę i jest takie to surowe wszystko. Tak? Tak. Proszę.
Nie składasz go?
Nie, może później.
Drugą rzeczą, którą chcemy Wam przedstawić, jest yy, statyw firmy Funxy. Ma,
Albo selfie stick, tam jest napisane też selfie stick. <laughs> Ale to jest statyw.
yy, ma metr osiemdziesiąt yy, wysokości w, po rozłożeniu. Ma również dodatkowe oświetlenie.
Gadasz normalnie, jakbyś przedstawiała ten produkt, a my sami go nie znamy.
Dwie strony.
Co jest w środku?
Takie oto dwie lampeczki.
Lampeczki.
Przyszedł w bardzo ładnym, porządnym yy, opakowaniu, więc fajnie go będzie można schować w razie co.
To będzie pokazywać Eli twarz troszkę bardziej jaśniej. To jest nasze jedyne światło jak na razie.
I
Następny vlog powinien być troszkę lepszy.
oraz mamy dwa kabelki U S B do U S B C, które podejrzewam będzie do telefonu oraz do tych naszych lampek podświetleń. I jak my się go tu otworzymy.
No właśnie. Czekaj, czekaj, nie, nic na siłę, nie, to się klikało. Push. Mocno, tak? Tak, mocno.
<laughs> Mam za mało siły.
O. Mocno, mocno push jest. Okej, dobra. I tu się też powiększa, tu się zmniejsza, okej. Coś takiego. Dobra, a jakiego się wydłuża?
I żeby go wydłużyć, o to jest pytanie.
Oto jest pytanie.
Nie.
To my to przytniemy i pokażemy wam, jak się go wydłuża, jak to ogarniemy.
A few moments later.
Jej, moi drodzy, ogarnęliśmy to. Jeżeli na coś nie ma przycisku, nie działa obrotowo, wciskane albo jakoś inaczej, to znaczy, że trzeba użyć siły. Ptysiowej siły. No więc jest po prostu trzeba powerem tak o. I cak, wychodzi kawałek, niezły, dobry kawałek. Do kija prezydenta mu daleko. <laughs> No więc to jest tak. I tutaj będzie takie, patrzcie, patrzcie, takie ładne światełko. Tak. Tak zrobimy. Cyk.
I z drugiej strony.
I cyk z drugiej strony. Dobra. De facto powinniśmy tego vloga nagrywać z tego kija. No ale chcieliśmy go też tak, żeby z wami przywitać i go otworzyć razem, razem z wami. Więc jest jak jest, a następnym razem będzie jakieś światełko. Tak. To chyba wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Lajkujcie i subskrybujcie. Cześć!
O tak, no, bajko.